No to co, omówimy sobie finał Obi-Wana Kenobiego. Moi drodzy, na wstępie muszę was przeprosić, że tak spóźniona jest ta recenzja, w sensie, no... Byłem chory, w sensie jeszcze nawet trochę jestem, nie wiem, czy słyszycie po głosie. No ale no niestety, musiałem ją przełożyć na dzisiaj, na piątek 24 czerwca. Za to przepraszam, oczywiście od razu wypuszczę po tym materiale recenzję trzeciego odcinka Miss Marvel. No także, no co, nie będziemy chyba przedłużać, polecimy sobie od razu. Zostawcie jeszcze na wstępie suba z dzwoneczkiem, aby no nie przegapić nadchodzących materiałów, bo wiadomo, Thor Love and Thunder nam się zbliża, Stranger Things 4 Part 2, także no, zachęcam do subskrypcji kanału i napisania jakiegoś pozytywnego komentarza. Jeszcze raz przepraszam, że tak się spóźniłem, ale no co, niestety, byłem chory, nadal jestem w sumie, także no dobra. Tak sobie prześledzimy ten odcinek od początku, tak jak zawsze, nie? To robimy. No to tak. No dobra. Od początku, bo w tym odcinku, w sensie ja wam powiem, że nie wiem, ten cały serial, my sobie go podsumujemy oczywiście pod koniec, cały ten serial. No i damy jakąś ocenę, ale no nie wiem, ni ziębi, ani ni grzeje, no nie wiem, ten serial jakiś taki był. No odcinki miały trwać tam po godzinę, no niby ten był najdłuższy, ale... A, no nie wiem, sami wiecie o co mi chodzi. No odcinek nam się zaczyna od momentu, kiedy no Vader no zaczyna ostrzał statku Obi-Wana i tej naszej załogi. No to takie sceny, no troszeczkę już widzieliśmy już to, nie? W poprzednich częściach Star Wars i tak dalej, na przykład w Imperium Kontratakuje, mi się naprawdę to przypomniało, ale co ja zauważyłem w tych scenach, kiedy oni ostrzeliwują ten statek, no to to, że no jest słabe CGI, no niestety, no widać to, że jest, no niestety, no ja nie wiem, dlaczego jest tak słabe CGI, nie mam pojęcia, co się stało, ale nie wiem, ten serial jakoś taki wygląda, nie wiem. No Mandalorian na przykład, no w porównaniu do Mandaloriana, no to nie wiem, no to jest półka wyżej, nie? Dwie półki wyżej. Myślę, no tutaj Deborah Chow reżysersko, fajne ujęcia są, na przykład tutaj, no fajne ujęcia, ale no nie, wygląda to jak jakiś fanfilm, niestety, nie?
Okej, widzimy tutaj jeszcze na początku Rewę na Tatooine, bo no nie wiem, powinni ją zabić, bo no nie no, ja nawet lubiłem tą postać, nie? Ale no nie wiem, jakoś ten wątek, gdzie ona leci na Tatooine i chce tego Luke'a tam zaciukać, no to no nie wiem. No nie wiem, kurczę, niepotrzebny taki zapychacz. Mieliśmy takie dwa wątki, nie? Ten Obi-Wan kontra Vader i ta Rewa kontra... Znaczy ta Rewa, która atakuje farmę Owena. No nie wiem, no nie wiem, napiszcie, czy wy też tak nie rozumieliście troszeczkę tego wątku, ale... No nie wiem, dlaczego ona tam nie zginęła w ogóle, no Vader mógł ją zabić, jak Rewa jeszcze może jakieś zagrożenie nawet tutaj stwarzać, może się nawet z Kenobim tutaj sprzymierzyć, więc no nie wiem, Vader, coś ty zrobił. Znowu zostawiasz, tak jak Obi-Wana w trzecim odcinku, to tutaj zostawiasz Rewę po raz kolejny przy życiu. No nie wiem, jesteś debilem, czy co? Nie, no dobra, ale no nie. I ogólnie scenę Lei z Obi-Wanem. Nie, moi drodzy, <laughs> ja tej relacji nie rozumiem. W sensie, no nie wiem, jest dla mnie cringe'owa. Ja już nie mówię, bo mała dziewczynka gra nawet dobrze swoją postać, ale no nie wiem, no. Ewan McGregor dobrze oddaje emocje na ekranie, ale ta ich relacja w ogóle, no nie, no cringe czułem. Strasznie mnie mroziło, <laughs> kiedy widziałem ich na ekranie i o czymś gadali, nie? Jak on na przykład wyjeżdżał, wylatywał w sensie. Ogólnie nie rozumiem tego planu, bo Obi-Wan miał plan, moi drodzy, <laughs> żeby wyjechać, znaczy wylecieć na tą planetę, trochę jak ze Star Treka planeta. No i on wyleciał na tą planetę z tą Lolą, bo Leia mu dała tego droida. Tutaj nie wiem nawet po co. <laughs> No ale no, nie będziemy się czepiać szczegółów teraz. No to oni mieli plan taki, żeby ten statek Vadera, ten Star Destroyer, no do końca sobie tutaj właśnie z nim, żeby ten statek leciał za tą załogą, a znaczy za Obi-Wanem, żeby leciał, nie? No i a to się okazało, moi drodzy, że jeden statek poleciał za Obi-Wanem. No i właśnie sam Vader poleciał za tym Obi-Wanem i no i to było takie strasznie głupie, w sensie no ten plan właśnie się nie udał i w końcu ta Leia i tak żyje pod koniec, bo wiemy, że każdy przeżyje z tych bohaterów, nie? No oprócz Rewy, chociaż i tak Rewy nie zabili, ale do tego dojdziemy do końca. No, <laughs> no nie wiem, jakby, no nie wiem, scenariusz jest strasznie taki No nie, no ale nie, niezły był ten odcinek, ale no, tutaj widzimy się Beru z Owenem przygotowują do wielkiej bitki z Rewą. Beru mówi, że ona przyjdzie o zmroku. No i super. No i zobaczymy, co dalej. <laughs> No w sensie, no nie, no miałem wyrąbane na ten wątek, nie? No już myślałem, pomińcie to. I po co ty tu, wielki inkwizytorze, jesteś znowu, no? I tak nic nie robisz w tym odcinku, ale dobra, nie będziemy się czepiać, że to jest wielki inkwizytor, nie? No halo, on jest, no bo jest z Vaderem, nie? Także no, ale fajny design, tak, mi się podobało od początku. Od pierwszego odcinka mi się design Wielkiego Inkwizytora podobał. Ja widziałem w komentarzach, że pisaliście, że tak średnio w sumie, w sensie, że mogło być lepiej, ale też pisaliście, że naprawdę fajny, fajny design. Także no. Ona już tutaj ogólnie zaatakowała naszą ekipę. No bo patrzcie, tutaj idzie na Tatooine. Beru i Owen, no niepokoją się, niepokoją się, co będzie dalej. No i cóż, no, mamy oczywiście Vadera. Fajne sceny z Vaderem, bo widać, będzie walka, ostateczna walka przed chyba, no Tatooine'em. Nawet fajnie to podkreśla, nie? Ta scena z Nowej Nadziei, że w sensie to w sumie nie ma sensu, nie? Że oni się tutaj spotykają i w ogóle, że Leia przeżyła z Obi-Wanem taką przygodę. Bo jak później mówi Leia w Wojnach Klonów, no Boże, w Wojnach <laughs> Klonów, w Nowej Nadziei, no to mówi, że no, że Obi-Wan walczyłeś z moim ojcem w Wojnach Klonów kiedyś. Więc to jest absurdalne, że ty z nim w ogóle przeżyłaś taką historię. Nie wiem, czy ty sklerozę masz jakąś, czy co, bo ja nie wiem. Ale no dobra. <laughs> Nie będę wnikał, ale super walka. W sensie choreografia nawet może być, jeżeli chodzi o tą walkę Vadera z Obi-Wanem. James Earl Jones, no niesamowity po prostu. O, i postawa Obi-Wana jak z Wojen Klonów, nie? Jak z Wojen Klonów, jak w walce z Grievousem troszeczkę też, można powiedzieć, więc naprawdę fajnie. I ich walka też ciekawa. Też ciekawa walka Vadera z Obi-Wanem. No jak później na przykład Obi-Wan zostaje zepchnięty do tych gruzów, do tego rowu i słyszy te głosy Anakina, Vadera i tak dalej. No fajnie, fajnie to wygląda. I bierze te kamienie, ale troszeczkę głupie, nie? Bo widzieliśmy tą przemianę niby Obi-Wana, ale żeby on tak się szybko przemienił, w sensie on był... No dobra, w sumie był mistrzem Jedi, więc to ma sens, że on tak szybko sobie tak jakby, no walczył tutaj jak w Wojnach Klonów, nie? Z tym Vaderem, nawet go pokonał, więc no halo, a w trzecim odcinku dostał w pierdziel, więc no. Ale ogólnie te sceny <laughs> są tak głupie. Rewy, kiedy ona atakuje Tego Owena. To jest tak po prostu absurdalne. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Zobaczcie, ja wam puszczę tutaj kawałek. <laughs> Patrzcie, co tu się dzieje, nie? Ona ma miecz świetlny, ten gościu ma jakąś... No nie wiem, co to jest. No jakiś kij. Słup. <laughs> No i ona jakieś uniki robi, cyk, zamiast go ciachnąć jeden raz mieczem i po sprawie. No to wiadomo, że tak nie może być, ale no wiem, po co robicie w ogóle ten wątek? No to ona jeszcze jakieś uniki tutaj robi, dostaje, kurde, robi jakieś... No... No zobaczcie, co tutaj się dzieje w ogóle, nie? No patrzcie, <laughs> zamiast go ciachnąć mieczem, ten jeszcze tutaj <laughs> i spada na dół. <laughs> No dobra. No nie będę wnikał już w tą scenę, nie? No i do Vadera tutaj Vader go wyczuwa i znowu mamy walkę. Znowu mamy walkę Obi-Wana z Vaderem. Obi-Wan już nowe siły. Fajna scena w ogóle, zobaczcie Obi-Wana, kiedy on te kamienie podnosi. No, <laughs> no ale fajna scena, jak Doctor Strange mi się przypomniało z Infinity War. No troszeczkę. O i zobaczcie, to jest epickie. Najbardziej epicka chyba scena w tym serialu. No to Vader. Vader, który no tutaj ma troszeczkę jak z Rebeliantów, troszeczkę to powtarzają jak z Rebeliantów, nie? Z walki z Ahsoką. Nawet tam mówię jakąś kwestię nawet Vader, to samo, że o, Anakina już nie ma. I mega fajna scena, kiedy ten głos Haydena Christensena z Earl Jonesem się tak no przerywają ze sobą. Mega, mega fajna scena, ale Vader, który tak krzyczy pod koniec, troszeczkę takie, nie wiem, jakim cudem ty krzyczałeś tutaj? No nie wiem, ty masz przebite struny głosowe, jakim cudem ty w ogóle tak się darłeś? Obi-Wan, <laughs> no nie, no, nie wiem. Deborah Chow tutaj nie wiem, jakby ona... No nie wiem, no kurczę. Poprzednie odcinki mi się jakoś bardziej podobały niż ten finał. W sensie jest epicki, jest na pewno epicki, ale nie, przez tą Rewę, która idzie Luka zaatakować, to nie, niestety. Tak to wygląda. No i Obi-Wan tutaj zostawia Vadera, no i Vader dostał wpierdziel. Nie pierwszy raz, <laughs> można powiedzieć. No i w ogóle, no nie wiem jakim cudem tutaj Rewa właśnie próbuje zabić tego Luka, wiadomo, że się nie zabije, no kurde, no. Jezus Maria, no w sensie, no po co wy to pokazujecie kolejny raz? Rewa, która nie chce zabijać tego Luka, no bo widzi w niej siebie leżącą.
Kiedy wiadomo, co jej zrobił Anakin. Fajne w ogóle odkupienie, nie? Fajne odkupienie, kiedy mówi do Obi-Wana. W ogóle Obi-Wan, który przyleciał tutaj tak szybko na tą planetę, to było też absurdalne. Ale no pewnie miał jakimś tam... Nie no, znał pewnie drogę, miał hipernapęd, więc no w sumie zrozumiałe. No ale oni go szukają, do Obi-Wana mówią, no. No i tutaj przynosi go Rewa oczywiście Luka. No kurczę, nie spodziewałem się, wiecie? Myślałem, że go zabiję. No ale dobra. <laughs> Fajna pogadanka tutaj Obi-Wana z Rewą. Rewa zostaje przy życiu, no pewnie, żeby, no nie wiem, na następne sezony jakieś odcinki dodatkowe została, jakieś na inne produkcje, na pewno, nie? Ale ja już, nie wiem, zabijcie ją już, nie? No, nie, że jestem rasistą czy coś, ale no nie, no. No nie, no, w sensie nie jest zła postać, nie? Ja tak w sumie nie uważam, żeby ją zabijali, nie? Ma jakiś tam fajny motyw właśnie, żeby zabić Obi-Wana. Znaczy, no, żeby zabić Obi-Wana, żeby dojść do Vadera. Z poprzedniego odcinka fajna była ta walka w ogóle Vadera z Rewą. O tym już też wspominałem w poprzedniej recenzji. No i Rewa mówi do Obi-Wana, że stałam się taki jak on, a Obi-Wan mówi nie, nie stałaś się, bo darowałaś mu życie. No, także, no wiemy, taki typowy wątek, chociaż fajny, fajny. Naprawdę fajny wątek. O, i tutaj, o, Mustafar. Mamy fortecę Mustafar i Imperator. Jest, moi drodzy, Ian McDiarmid powraca do swojej roli ze Skywalker Odrodzenie. <laughs> Tutaj Imperator. I fajne sceny i ta muzyka Vadera po raz pierwszy chyba w tym serialu w ogóle muzyka imperialny, Marsz Imperialny po raz pierwszy był. I no i fajnie, nie, że Obi-Wan już nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Troszeczkę jak z Luke'em, nie? W Imperium kontratakuje, że mój syn nie ma dla mnie żadnego znaczenia. W Powrót Jedi, przepraszam. No i tutaj tak samo, że mój dawny mistrz nie ma dla mnie żadnego znaczenia, tylko ty się liczysz, mój mistrz. A wiemy, że Vader, ty chcesz dojść do niego i go tam zaciukać później. Także no. <laughs> Ale psychy nie masz jeszcze aż takiej mocnej. No dobra, no mamy Leię, która nam powraca, znowu ten wątek z Alderaanu, no nie wiem. No coś narzekam, nie? Narzekam w tym odcinku naprawdę dużo. No i Obi-Wan. Obi-Wan przylatuje. Tutaj proszę bardzo, wielki bohater przylatuje na Alderaan. No i tu się żegnają z Leją. No to nie ma sensu, nie? Nie ma sensu, jak popatrzycie na historię w uniwersum. Ma to jakby, no nie wiem, fajna historia do opowiedzenia właśnie w serialu, jako fan film <laughs> właśnie, ale No nie, no, ale tak do kanonu, żeby to wrzucić, to no nie wiem, to nie ma sensu, mogliście tu dać kogoś innego. Ale no nie wiem w sumie kogo mogliby dać, ale no nie, napiszcie w komentarzu, kogo by mogli dać oprócz Lei. Oj, no i moi drodzy, w ogóle Obi-Wan idzie przynieść ten statek Luke'owi. Ten statek, tę zabawkę, którą później Owen w pierwszym odcinku tam odniósł, bo powiedział, że masz się nie wtrącać i tak dalej. No i wiemy, że to jest ten sam statek, co w Nowej Nadziei go używał Luke, nie? Także no ciekawe, że stąd akurat wiemy, że go dostał. No i to legendarne oczywiście idzie tutaj. Oj, czekałem na tą scenę. W końcu czekałem. Czekajcie, ja wam nawet tu puszczę. Aj, przepraszam, tutaj nie odpaliłem angielskiego. Czekajcie, czekajcie, dobra. Więc no naprawdę, no to jest też mega, mega ciekawe w tym wszystkim. <laughs> Hello there. Nie wiem, czy to wy to słyszeliście teraz, ale <laughs> no ciekawa scena. No, hello there. <laughs> No nie, no ja na to czekałem przez cały serial. I końcowa scena z serialu. Pojawia nam się sam mistrz Quigon. No i super. Super, że sam Quigon nam się nawet tutaj pojawia. Gdzie on tutaj jest? Ja go muszę tylko tutaj złapać. O, proszę bardzo, jest Liam Neeson, powraca już, nie wiem, 70 lat ma chyba już Liam Neeson, więc widać, że jest stary. Widać, że już jest starszy. No nie, no fajnie, fajnie. Wiedzieliśmy w sumie, bo ja wiedziałem, chyba było gdzieś tam w notatkach, że pojawi się Liam Neeson w ostatnim odcinku jako Quigon. No i nie wiem, zobaczymy, czy może później będzie też. Fajnie by było, jakbyśmy później go jeszcze zobaczyli i takim zajebistym ujęciem, to jest moim zdaniem zajebiste ujęcie. Tak nam się kończy ten cały serial. No i no nie no. Fajnie. Fajnie, moi drodzy. No, chociaż no ten serial nie jest jakiś mega. Ale nie wiem, napiszcie swoje opinie na temat tego serialu, bo no nie wiem, uważam, że jest on troszeczkę zbędny w uniwersum. Znaczy, no nie wiem, no wiecie, o co mi chodzi. Inkwizytorzy fajnie pokazani, nie? Vader fajnie pokazany. Ale tak ogólnie, no to nie wiem. Tak średnio. Tak średnio w sumie.
No szkoda. Szkoda, że tak wyszło. Ja no nie wiem w sumie. Także no, cały serial Obi-Wan Kenobi, drugi serial chyba już w tym roku od Star Wars na Disney+, oceniam na 6,5 na 10. No niestety, 6,5 na 10. Myślałem, że będzie lepiej po pierwszych zwiastunach. Ja myślałem, że to będzie arcydzieło. Lepsze od Mandalorianina nawet, ale no nie, no zawiodłem się. Zawiodłem się na tym serialu, na tym finale się zawiodłem. Chociaż, no nie, no gdyby nie ten wątek Rewy, nie, to może byłoby git. Ale, no nie wiem, ludzie mówią, że najlepszy odcinek to był ten właśnie szósty. Ale moim zdaniem, no nie. No nie, najlepszy odcinek to był chyba ten trzeci. Walka pomiędzy Vaderem a Obi-Wanem pierwsza, mega dużo nawiązań. Albo ten piąty, albo ten ostatni piąty chyba jednak. No, te pierwsze dwa takie nawet git. Ten czwarty taki też nawet git. <laughs> A ten szósty chyba, no też nawet git. <laughs> Dobra, widzimy się, moi drodzy, w następnych materiałach na kanale. Także do usłyszenia. No i napiszcie swoje opinie też o tym serialu, nie? A już za chwilę wrzucę wam recenzję trzeciego odcinka Miss Marvel. Także do usłyszenia i na razie.